Dzisiaj spaghetti alla puttanesca, czyli makaronowy film we współpracy z La Fileja, producentem rzemieślniczych ravioli i makaronów. Zaczynamy od jednej łyżki kaparów, które kroimy. Następnie dwa ząbki czosnku obieramy. Dwa filety anchois drobno kroimy. Jedną ostrą papryczkę siekamy. Jedną trzecią szklanki oliwek kroimy. Teraz na patelni rozgrzewamy pół szklanki oliwy. Na rozgrzaną oliwę wrzucamy posiekaną ostrą papryczkę, anchois, obrane ząbki czosnku, posiekane kapary. To wszystko mieszamy i smażymy przez chwilę. Następnie dodajemy pół szklanki pomidorów z puszki, mieszamy i redukujemy, gotując. W tym czasie w dużej ilości osolonej wody gotujemy spaghetti jajeczne La Fileja, zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Do zredukowanego sosu dorzucamy oliwki, mieszamy, siekamy szybko natkę pietruszki i wrzucamy na patelnię. Mieszamy i dodajemy makaron. Jeżeli jest taka potrzeba, dolewamy jeszcze wodę z gotowania makaronu. Gotujemy, mieszając jeszcze przez minutę. I podajemy. Do zobaczenia.